Cześć Wam! Dzisiaj bierzemy na tapet organella komórkowe. Omówimy sobie po kolei jądro komórkowe, retikulum endoplazmatyczne, rybosomy, aparat Golgiego, lizosomy, peroksysomy, glioksysomy oraz cytoszkielet. Mitochondria i chloroplasty omówione zostały w filmiku na temat endosymbiozy. Mamy sporo do omówienia, więc zaczynajmy. Zacznijmy od budowy jądra komórkowego. Jądro przedstawione na rysunku to jądro interfazowe, czyli znajdujące się pomiędzy podziałami komórkowymi. Poznajemy to po tym, że chromatyna jest rozluźniona. Podczas podziału komórkowego jądro wyglądałoby mniej więcej tak. Widzimy tu chromatynę skondensowaną w formie chromosomów. Zacznijmy od otoczki jądrowej. To podwójna błona, która otacza jądro. Zewnętrzna część otoczki jest połączona bezpośrednio z siateczką śródplazmatyczną. W otoczce znajdują się pory jądrowe, czyli dość skomplikowane struktury kontrolujące białka wnikające do jądra. To taka bramka przed wejściem do klubu, w którym jest bardzo dużo selekcja. Dostają się tylko zaproszone białka, czyli takie, które posiadają sygnał lokalizacji jądrowej NLS, Nuclear Localization Signal. Ma to za zadanie ochronę jądra przed niepożądanymi gośćmi, jakimi są nukleazy, enzymy rozkładające nukleotydy. Enzymy te znajdują się w cytoplazmie, a gdyby dostały się do jądra, mogłyby zniszczyć znajdujący się tam materiał genetyczny. To, ile porów jądrowych znajduje się w otoczce, jest zależne od poziomu metabolizmu komórki. Zazwyczaj wyższy metabolizm komórki oznacza zwiększoną produkcję białek, a jak wiemy, przepis na białka znajduje się w jądrze. Dlatego, aby proces ten przebiegał efektywnie, potrzebna jest większa ilość porów jądrowych, dzięki czemu informacja pomiędzy jądrem a cytoplazmą przepływa sprawnie. Mamy tu jeszcze dwa pojęcia, o których warto wspomnieć. Nukleoplaza oraz kariolimfa. Nukleoplazma to cała zawartość jądra komórkowego, czyli wszystko, co jest otoczone otoczką jądrową. Natomiast kariolimfa to jedynie płynna część jądra. Kolejnym istotnym elementem jądra jest chromatyna, czyli materiał genetyczny. Chromatyna w jądrze występuje w dwóch postaciach. Euchromatyna to luźna, aktywna genetycznie część DNA. To na jej matrycy odbywa się ekspresja genów. Natomiast heterochromatyna jest zbita i nieaktywna genetycznie.
To, co jest tutaj istotne do zrozumienia, to fakt, że to, która część DNA jest euchromatyną, a która heterochromatyną, nie jest stałe. Może różnić się pomiędzy komórkami różnych organów, a także być zmieniane w danej komórce pod wpływem czynników transkrypcyjnych. Co właściwie wchodzi w skład chromatyny? Mamy tutaj oczywiście materiał genetyczny w postaci DNA, białka histonowe, to takie specyficzne białka, na które materiał genetyczny może się nawijać, po to, żeby go trochę skondensować, żeby zmieścił się w jądrze. Mamy również białka niehistonowe, czyli wszystkie inne, na przykład różne enzymy, które uczestniczą w ekspresji DNA. Ostatnim składnikiem chromatyny jest RNA. Możecie się zastanawiać, co w jądrze robi RNA, skoro materiałem genetycznym eukariontów jest DNA. Otóż podczas procesu ekspresji DNA informacja genetyczna jest przepisywana z kwasu deoksyrybonukleinowego na kwas rybonukleinowy. DNA to najcenniejszy skarb, jaki komórka posiada. Musi on być dobrze chroniony w skarbcu i informacje, które się tam znajdują, mogą być wynoszone z niego tylko w formie kopii. Następnym elementem, który omówimy, jest jąderko. Jest to miejsce, gdzie zachodzi montaż podjednostek rybosomów. Dlatego w tym miejscu znajduje się rRNA, czyli rybosomalne RNA, oraz białka rybosomalne, które zostały zsyntetyzowane w cytoplazmie i przez pory jądrowe wniknęły z powrotem do jądra. Tak jak i to było przy porach jądrowych, liczba jąderek jest ściśle związana z poziomem metabolizmu komórki. Te komórki, które nastawione są na syntezę białek, będą posiadały w jądrze więcej jąderek. Oczywiście wynika to z faktu, że synteza białek przebiega na rybosomach, a w jąderku te rybosomy powstają. Więc im więcej będzie w komórce rybosomów, tym więcej białek w krótszym czasie będzie w stanie wytworzyć komórka. Warto zapamiętać kilka przykładowych narządów i komórek, które właśnie są nastawione na syntezę białek i będą posiadały większą ilość jąderek. Są to na przykład trzustka, która produkuje enzymy trawienne oraz liczne hormony, m.in. insulinę i glukagon. Przysadka jest to część mózgu, która jest odpowiedzialna za produkcję wielu hormonów oraz neurony produkujące neurotransmitery. Opowiedzmy sobie o funkcjach jądra komórkowego. Oczywiście najważniejszą rolą tego organellum jest ochrona materiału genetycznego, bo tak jak już wspomniałam, DNA to największy skarb, jaki komórka posiada. Zachodzi tu też wiele procesów. Jakie dokładnie?
Replikacja DNA przed podziałem komórki, transkrypcja, czyli przepisywanie informacji genetycznej z DNA na pre-mRNA, następnie obróbka potranskrypcyjna, podczas której powstaje już ostateczne mRNA i na koniec montaż podjednostek rybosomów, który, tak jak już wspominaliśmy, zachodzi w jąderku. Przejdźmy do kolejnego organellum, czyli siateczki śródplazmatycznej, którą możemy również nazywać retikulum endoplazmatycznym. Osobiście bardzo lubię brzmienie tej drugiej nazwy. Gdzie ów retikulum występuje? Otóż jest ono obecne we wszystkich komórkach jądrzastych, czyli wszystkich komórkach posiadających jądro. Mogłoby się zatem wydawać, że występuje ono we wszystkich komórkach naszego organizmu. W końcu jesteśmy eukariontami. Ale czymże byłaby biologia bez wyjątków? Są nimi plemnik oraz erytrocyt. W poprzednich filmikach wspominałam już wielokrotnie, że erytrocyty nie mają jądra. Zatem one do powyższej zasady pasują, ale trzeba nadal pamiętać, że to są komórki organizmu eukariotycznego, które nie będą posiadały siateczki śródplazmatycznej. Natomiast plemnik to taka komórka, która stara się pozbyć wszystkich niepotrzebnych jej rzeczy. Ma po prostu za zadanie dostarczyć materiał genetyczny do komórki jajowej. Zatem pozbył się również siateczki śródplazmatycznej. Jaką rolę właściwie pełni to organellum? Ogólnie mówiąc, dzieli komórki na przedziały, czyli tak zwane kompartmenty, które mogą mieć odmienny metabolizm. Dzięki temu różne procesy metaboliczne mogą zachodzić w komórce w tym samym czasie i nie przeszkadzać sobie nawzajem. Wyróżniamy dwa rodzaje siateczki: gładką oraz szorstką. Do siateczki śródplazmatycznej szorstkiej przyłączone są rybosomy. Mają one odrobinę odmienne funkcje. Siateczka śródplazmatyczna gładka zajmuje się takimi zadaniami jak obróbka związków lipidowych. Znajdują się tutaj enzymy katalizujące syntezę lipidów i związków lipidopochodnych, takich jak np. Kwasy żółciowe czy hormony steroidowe. Zachodzi tu również detoksykacja, np. alkoholu lub pestycydów. W mięśniach siateczka śródplazmatyczna pełni rolę magazynu wapnia, który jest niezbędny do ich skurczu. Natomiast w szpiku kostnym uczestniczy w powstawaniu płytek krwi z megakariocytów. Jakie zadania wykonuje siateczka śródplazmatyczna szorstka? Tak jak już powiedziałam, jest ona związana z rybosomami. Można się zatem domyślać, że ma związek z syntezą białka, a dokładniej produkuje białka przeznaczone na eksport, czyli takie, które zostaną przetransportowane poza komórkę lub stanowią element błony komórkowej.
Retikulum endoplazmatyczne szorstkie współpracuje z aparatem Golgiego, w którym to zachodzi obróbka białek. Warto również wiedzieć, że czasami nazwa siateczki śródplazmatycznej szorstkiej skracana jest do skrótu RER, natomiast siateczka śródplazmatyczna gładka skracana jest do skrótu SER. Opowiemy sobie teraz o rybosomach, które według ścisłej definicji nie są organellum. Organellum to element komórki otoczony błoną. Rybosomy nie są otoczone żadną błoną, jednak jako że stanowią ważny element komórek, omówimy je w tym filmiku. To tutaj zachodzi synteza białek. Rybosomy zbudowane są z małej podjednostki, dużej podjednostki, połączonych jonami magnezu. W skład rybosomów wchodzi rRNA, czyli rybosomalne RNA, białka rybosomalne oraz wspominane jony magnezu. Wyróżniamy dwa rodzaje rybosomów: prokariotyczne i eukariotyczne. Rybosomy prokariotyczne mają stałą sedymentację 70S, natomiast eukariotyczne 80S. Mała i duża podjednostka rybosomów również mają swoje stałe sedymentacji. Dla rybosomów prokariotycznych jest to odpowiednio 30 i 50S. Ja sobie to zapamiętywałam w ten sposób, że duża podjednostka ma stałą sedymentację o 20 mniejszą od całości rybosomu, a mała podjednostka o 20 mniejszą od dużej. Sprawdza się to dla obu typów rybosomów. W przypadku rybosomów 80S stała sedymentacji dużej podjednostki będzie o 20 mniejsza, czyli 60S i małej podjednostki 40S. Gdzie te rybosomy występują? Jeżeli chodzi o rybosomy 70S, to oczywiście znajdują się one w komórkach bakteryjnych, ale mogą również występować w komórkach eukariotycznych, wewnątrz mitochondriów i chloroplastów, co tłumaczyliśmy sobie w filmiku dotyczącym teorii endosymbiozy. Natomiast rybosomy 80S obecne są jedynie w komórkach eukariotycznych. Jeżeli chodzi o rolę rybosomów, oczywiście jest to synteza białek. Jednak jeżeli chodzi o komórki eukariotyczne, mamy tutaj dwa rodzaje rybosomów. Cytoplazmatyczne oraz te, które są związane z retikulum endoplazmatycznym szorstkim. Produkują one białka o trochę innym przeznaczeniu. Rybosomy cytoplazmatyczne produkują białka na użytek własny komórki. Natomiast rybosomy związane z siateczką śródplazmatyczną szorstką Tak jak wspominałam, produkują białka przeznaczone na eksport poza komórkę. Są to na przykład enzymy trawienne, hormony czy neuroprzekaźniki. Powstają tu też białka błonowe oraz białka lizosomalne. Warto zapamiętać kilka faktów na temat rybosomów. Podjednostki rybosomów pływają oddzielnie w cytoplazmie i łączą się ze sobą jedynie na czas syntezy białek. Podobnie rybosomy nie są na stałe połączone z siateczką śródplazmatyczną, lecz przyłączają się do niej tylko na czas syntezy białek. Chciałabym jeszcze wspomnieć o strukturze, jaką jest polirybosom. Jest to zespół rybosomów związanych z jedną cząsteczką mRNA. Powstaje pytanie, po co? Otóż umożliwia to oszczędzenie energii oraz bardziej efektywną syntezę białek. Z jednej cząsteczki mRNA jesteśmy w stanie wytworzyć wiele białek w krótszym czasie. Przejdźmy do omówienia aparatu Golgiego. Ogólnie możemy go określić jako ośrodek sortujący białka. Zbudowany jest on z błon siateczki śródplazmatycznej gładkiej, a podstawową jednostką strukturalną jest diktiosom, w którego skład wchodzą cysterny oraz pęcherzyki. W aparacie Golgiego wyróżniamy strefę cis oraz strefę trans. W strefie cis przyjmowane są pęcherzyki błonowe pochodzące z RER, natomiast w strefie trans powstają pęcherzyki, których zawartość jest następnie wydalana przez błonę komórkową. W aparacie Golgiego zachodzą różnorodne procesy polegające na przekształcaniu lipidów, białek i sacharydów. Jak po kolei to zachodzi? W pierwszym kroku w RER syntezowane jest białko, które następnie jest poddawane wstępnej obróbce przez białka chaperonowe. Potem białka transportowane są w pęcherzykach do aparatu Golgiego, gdzie zachodzi sortowanie białek. Proteiny tego samego typu gromadzą się w jednym przedziale, a następnie ulegają modyfikacjom, takim jak fosforylacja czy glikozylacja, czyli przyłączenie reszt fosforanowych lub reszt cukrowych. Następnie zmodyfikowane białka odpoczkowują w pęcherzykach w strefie transaparatu Golgiego i są transportowane w kierunku błony, gdzie zachodzi ich eksport poza komórkę. Co konkretnie jest w ten sposób syntetyzowane?
Tutaj powstają cukry niezbędne do syntezy ściany komórek roślinnych. W aparacie Golgiego syntetyzowane są również lizosomy, o których opowiemy sobie za chwilę. Powstają także enzymy hydrolityczne obecne w akrosomie plemnika. To ta zielona czapeczka na szczycie plemnika. Ich rolą jest rozłożenie otoczek komórki jajowej. Przejdźmy do lizosomów. Ogólnie ujmując, są to organella odpowiedzialne za wewnątrzkomórkowe trawienie makrocząsteczek. Jak są zbudowane? Są to pęcherzyki otoczone błoną, zawierające enzymy hydrolityczne, tak zwane hydrolazy kwaśne. A co to oznacza? To, że najlepiej funkcjonują w środowisku o pH kwaśnym. Skąd to kwaśne środowisko wewnątrz lizosomu? Jest ono zapewniane przez ATPazę protonową. Jest to bardzo ważne białko pompujące jony wodorowe do wnętrza lizosomu. Jak możecie zobaczyć na obrazku, jest to transport aktywny, wymagający dostarczenia energii. Powtórzmy jeszcze raz. Po co w błonie lizosomu to białko? Aby utrzymać niskie pH we wnętrzu tego organellum. A właściwie do czego to niskie pH jest nam potrzebne? Po to, by zapewnić odpowiednie środowisko działania dla obecnych tam hydrolaz kwaśnych. A jakie właściwie ma to znaczenie dla całej komórki? Wyobraźmy sobie, co by było, gdyby enzymy obecne w lizosomach funkcjonowały w środowisku neutralnym, takim, jakie jest charakterystyczne dla cytozolu. Dodatkowo załóżmy, że doszłoby do jakiejś tragedii i lizosomy uległyby degradacji, a ich wnętrze wyciekłoby do cytoplazmy. Wtedy sytuacja byłaby niewesoła. Enzymy nadal byłyby zdolne do trawienia i zjadałyby wszystko, co napotkają na swojej drodze. Komórka uległaby zniszczeniu. Natomiast w sytuacji, gdzie optymalnym środowiskiem dla działania tych enzymów jest pH kwaśne, to w cytozolu zwyczajnie nie będą one funkcjonowały i do takiej tragedii nie dojdzie nawet w przypadku rozpadu lizosomu. Zatem jest to zabezpieczenie przed strawieniem struktur plazmatycznych. Możecie zastanawiać się, czym są te fioletowe struktury przyczepione do wnętrza błony lizosomu? Są to reszty cukrowe, które dzielnie bronią błonę przed strawieniem przez enzymy. Warto również wiedzieć to, co powtarzałam już wcześniej, czyli że lizosomy powstają jako pęcherzyki odpoczkowujące z aparatu Golgiego.
Wspominałam, że lizosomy trawią makrocząsteczki, czyli co konkretnie? Mogą trawić substancje pochodzenia zewnętrznego pochłonięte na drodze endocytozy, wówczas nazywamy to heterofagią, lub własne struktury komórkowe, taki proces nazywamy autofagią. Warto wspomnieć również o tak zwanych lizosomalnych chorobach spichrzeniowych. Są to zaburzenia genetyczne, które skutkują tym, że w komórkach nie ma enzymów hydrolitycznych lub obecne są enzymy nieprawidłowe. Wówczas niektóre substancje nie mogą ulegać rozkładowi i zaczynają gromadzić się w lizosomach, co prowadzi do zaburzeń funkcjonowania komórek. Przykładami takich chorób są choroba Taya-Sachsa oraz mukopolisacharydozy. Peroksysomy. Ogólnie mówiąc, są to wyspecjalizowane kompartmenty metaboliczne. Przykładowe funkcje, które pełnią, to neutralizacja alkoholu etylowego, utlenianie kwasu moczowego, udział w metabolizmie kwasów tłuszczowych i aminokwasów, a także neutralizacja nadtlenku wodoru. Jest to bardzo ważna funkcja, dlatego że H2O2 to produkt rozkładu wielu substancji i co gorsza, jest on toksyczny. Dzięki katalazie, która znajduje się w tych organellach, może on być zneutralizowany. W tym miejscu szczególnie uwydatnia nam się rola kompartmentacji komórki, czyli podziału na przedziały o odmiennym metabolizmie, o czym wspominałam przy siateczce śródplazmatycznej. Dzięki przedziałom H2O2 powstaje w peroksysomach, gdzie może być od razu unieszkodliwiony przez odpowiednie enzymy i nie wyrządzi szkód w pozostałych częściach komórki. Jedną z cech, która odróżnia peroksysomy od lizosomów, jest to, jak one powstają. Lizosomy, jak wspominałam, powstają w wyniku współpracy RER i aparatu Golgiego, natomiast peroksysomy powstają z białek syntetyzowanych w cytozolu oraz lipidów pochodzących z siateczki śródplazmatycznej. Specyficznym rodzajem peroksysomów są glioksysomy. Występują one jedynie w komórkach roślinnych. Konkretnie w komórkach nasion, które magazynują lipidy. Podczas kiełkowania w glioksysomach kwasy tłuszczowe przekształcane są w cukry, które dostarczają energii do procesu wzrostu.
Ostatnim zagadnieniem, które dzisiaj poruszymy, są elementy cytoszkieletu. Jak sama nazwa wskazuje, jest to taki szkielet komórki, ale nadawanie kształtu komórkom to nie jest jedyna ich funkcja. Umożliwiają również ruchy komórkowe, zarówno przemieszczanie się całych komórek, jak i transport substancji czy organelli wewnątrz komórek, a także biorą udział w regulacji aktywności metabolicznej komórek. Wyróżniamy trzy rodzaje filamentów: aktynowe, pośrednie oraz mikrotubule. Filamenty aktynowe uczestniczą w skurczu mięśni szkieletowych, są odpowiedzialne za nadawanie kształtu komórkom oraz uczestniczą w ruchu pełzakowatym, umożliwiają wysuwanie niby nóżek. Filamenty pośrednie pełnią różnorodne funkcje. Przykładowo tworzą wyściółkę pod otoczką jądrową. Mikrotubule to bardzo ważne filamenty. Również biorą udział w nadawaniu kształtu komórkom, tworzą wrzeciono kariokinetyczne podczas podziału komórek oraz umożliwiają ruch rzęsek i wić. Udało się, przebrnęliśmy przez ten temat. Tym sposobem skończyliśmy pierwszy dział, czyli biologię komórki. Planuję przygotować teraz cykl o genetyce, ale jeżeli mielibyście jakieś swoje propozycje filmików, które chcielibyście zobaczyć, to dajcie znać w komentarzach. Do usłyszenia w kolejnym filmiku.